Siemaneczko, siemaneczko, witam was z tej strony Looke i zapraszam was na poświąteczny FIFA Pack Opening. Zostały nam ostatki, jak widać, 1250 tylko FIFA Pointsów. No cóż, może coś uda się nam trafić. Spróbujemy też kupić jeden żeton draft, bo już dawno nie graliśmy w to. Może uda się też nagrać jakieś tam, nie wiem, małą seryjkę z tego. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli trafimy oczywiście jakąś dobrą kartę, będzie mi bardzo dobrze. Są tu widać jakieś promocyjne paczki 350, 300. Na pewno kupimy jedną taką, jedną taką, no i reszta za 150. Tak więc co, może na początek za 150, żeby rozgrzać troszeczkę EA. Może coś nam sypnie od razu za 150, jakąś dobrą po prostu kartę. Jest Bale, jest Benzema, jest Özil. Może trafimy jakiegoś informa i coś za pierwsza paczka brazylijski bramkarz, jakiś Zengin. On mi jest niepotrzebny, to widzę od razu leci na Quixel. Kondycja zespołu mi się tylko przyda, bo już nam się kończą, a trzeba walczyć, trzeba walczyć oczywiście w naszej lidze Ultimate Online. Druga paczka Alibaba, cóż nam przyniesie on? Taka rozgrzewka, dwie paczki, mówię, dwie paczki na rozgrzewkę dzisiaj. EA daje nam dobre karty. Druga paczka, środkowy obrońca Chiellini. Nie, to nie Chiellini, to Bocchetti jakiś. Nie wiem, kto to jest ten Bocchetti, jakiś nigeryjski. Tutaj trafiamy jeszcze, widzę monety i mi to się bardzo podoba, bo musimy kupić sobie FIFA Draft. Jeden pieniążek, chociaż ile on jest wart, tutaj na antenie to szybko robimy. On jest wart, zaraz zobaczymy. Mało jest wart, więc idzie na sprzedaż. A, oni są, to jest mi niepotrzebne, jak na razie kontraktu mam od cholery. Nie wiem, no dobra, druga, trzecia paczka, przepraszam, trzecia paczka za 300 poleci. Jakieś 24 karty, zobaczymy, może tu coś się uda lepszego trafić. I środkowy pomocnik defensywny Krychowiak. Mógł być, kurde, inform. FIFA, czemu nie dał tego mi w informie? Trafiamy Krychowiaka, którego mamy. I trafiamy też Jose Mourinho. Ile Krychowiak jest tak wart tutaj średnio? Z tego, bez tego. Nic nie jest wart. Tak więc pójdzie od razu na Quixel, to jest mi niepotrzebne. Kontrakty tutaj, kondycja zespołu czy zawodnika? Kondycja zawodnika nie jest mi potrzebna. Reszta wszystko pójdzie sobie na Quixel, ta karta była dobra. Dobra, lipa, trudno. Czwarta już chyba, czy piąta? Piąta karta za 350. Ryzykujemy. Jedną oczywiście możemy zaryzykować. 12 zawodników. Kogo trafimy? Środkowy pomocnik ruski Shirokow. Znowu po raz chyba ósmy czy po raz dziewiąty. Nikogo tutaj nie mamy ciekawego. FIFA, Dejer, kurde, co to jest w ogóle? Kto to jest? Nie znam go nawet. I on jest wart, on jest nic nie warty. Brkicz.
Co to jest? Kto to jest w ogóle? Straciliśmy tylko pieniądze, no trudno, zdarza się. Ryzyko też czasami popłaca, a czasami oczywiście ktoś jest pazerny, to podwójnie traci, ale mamy 4000 tych monet. Dobra, nic, jeszcze dwie paczki za 150 Messi, może Messi będzie jakiś taki szczęśliwszy. Pamiętamy, nie, to było, przepraszam, to nie był, to był Aguero, co trafiliśmy ostatnio tego i środkowy pomocnik defensywny Bruno po raz 10. Z tego co pamiętam, to chyba już albo nie po raz 11. No nie wiem, FIFA coś po tych świętach, no odpieprzają jakieś po prostu, nie wiem co. Jest ważne, że mamy na... Jest Murzyn. Ważne, że mamy na FIFA Draft jeden pieniążek. Murzyn, ostatnia paczka 150 końców. On będzie szczęśliwy, tak jak kiedyś trafiliśmy Chicharito, czy kto to był i kto jest? Szczęśliwy, bardzo szczęśliwy, Fernandez jakiś. I Ezekiel, kto to jest? Czy on jest coś wart? Zaraz zobaczymy szybko. Bach, bach, bach i co? I nic, on nie jest wart, idzie na Quixel. Może coś jeszcze trafiliśmy dalej. Tak jest, 1000 monet, przyda się 1000 monet. Oczywiście nie gardzimy tym. Stadion jakiś tam niepotrzebny, wszystko mamy. Kolejne 1494 monety, no i jest, będzie oczywiście odcinek z draftu. Nie wiem, ile on kosztuje, zaraz zobaczymy. Dobra, nie patrzymy, ja zobaczę już po tym filmie. To by było na tyle z tego openingu. Lekki, taki lekki, no słaby, średni ten opening. EA coś po świętach odwala jakąś manianę. Jak widać, tu jest skład, którym gramy w sezonie online jednego gracza. Przepraszam, tak, online jednego gracza. Jak można zagrać w online jednego gracza? Gramy w sezonie jednego gracza tym składem, ponieważ nasz pierwszy skład musi się troszkę przed ostatnim meczem zmobilizować. Ostatni mecz nam został w FIFA Ultimate, żeby walczyć awans do 7. ligi. Oczywiście odcinek też będzie na dniach, tak więc oczywiście myślę, że czekacie na wszystko, oczywiście, tak wiem, powtarzam się oczywiście. A więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, polecajcie wszystkie oczywiście linki w opisie. Zostawcie łapkę w górę oczywiście, jeżeli wam się film podobał, jeżeli się nie podobał, no to lepiej nic zostawiajcie. Trzymajcie się i cześć, do następnego.